Jestem Jacob Urbex, aktualnie znajduję się w opuszczonym domu przy ulicy. I witajcie w tym właśnie kolejnym urbexie. Ale to mrocznie tutaj wygląda. Tutaj był, jak, tutaj był jakiś blat czy coś. Kuchnia może. Ale to robi klimat, te gałęzie. Tu była kiedyś lampa. Dobra, idziemy dalej. Tu są jakieś drzwi, które są głośne strasznie. I tu kolejny widok z kolejnego okna. Tu jak widać, było kiedyś zejście do piwnicy. Teraz jedynie tu jest drabina. Tutaj był kiedyś zakaz wstępu. I tu są jakieś drzwi. Dobra, idziemy do pomieszczenia kolejnego. Ale to jest klimatyczne. Okno i łóżko, na którym być może bezdomny nawet może spać. Widać tutaj właśnie, że tu był pożar. O nie, wy tego praktycznie nie widzicie. A nie chcę włączać flasha z telefonu, żeby nie było słabszej jakości. U, tu można wyjść jakoś. Nie wiem. Może się będzie dało. O, tu element szafy chyba. No tak. I tu są pajęczyny na tym. Tutaj kolejne pomieszczenie. O kurde, lalka. Świecy. To lalka to zgroza. Pokażę wam to z tym światłem. Patrzcie to. Muszę tylko to. Widzicie to?
Ta lalka to jest zgroza. No i tutaj największa atrakcja, która jest straszna. Taka lalka leży sobie. Tam wygląda, jakby to był kiedyś obraz był. Tu miejsce na ubrania. I tu drzwi. <laughs> To się wyważył dosłownie. Tu, tutaj same meble. Jakieś gazety. A to co? Aha, tutaj jakieś coś. To pewnie zamarzę, bo jakieś wiadomości ukryte tu są. Tutaj coś jest. Coś nadepło na coś w ogóle. A, tu taki plastik jakiś. Dom przy ulicy. Z dwoma krzesłami tutaj. Znaczy fotel. Chyba wysuwany. To jest chyba jego część. Niestety z tego co widzę do góry też nie ma żadnego przejścia. Ja chciałbym pójść do góry. Bo do piwnicy nie ma. A może tu jest do góry przejście. Ale to jest takie zdewastowane. Tu są schody, dobra. Nie wiem jak to się stało, że akurat schodów też nie ma. No, tutaj byłoby do góry przejście. A to światło nie chce działać. Za słabe. Kolejna eksploracja ze spontana, która miała być nagrywana też opaską, ale zrezygnuję z opaski, ponieważ niewygodnie, strasznie. Materiału trochę było na zapas, więc nie wiem kiedy nawet wrzucę to. Ale wy to będziecie widzieć na pewno o wiele później niż ja to nagrywam, bo wolę mieć zapas. Tutaj kolejne jakieś krzesła. No i tutaj było składowisko czegoś, albo można było sobie usiąść, taka mi, mini altanka. Niestety nie mamy tego wejścia do góry. Jedynie mogę tu przejść. I tu mamy mini szopkę. I tutaj można teoretycznie wejść na dach, ale będą mnie widzieć ludzie. Łatwo jest wejść tu, tu. Ale tam ludzie będą mnie widzieć, więc wolę nie ryzykować. O, tutaj chyba toaleta. O, tu widzę właśnie jakieś słoiki.
O, jakaś beczka jeszcze. Wbijamy do kibla z P R L-u. Tak to i to i to wygląda. I tutaj jeszcze jest jakieś przejście, ale to w ogóle gdzieś do kogoś, tak to wygląda. Tam się pakować nawet nie będę, bo to już jest od kogoś. W teorii nie powinni mi tu nic zrobić, ponieważ nie ma żadnej tabliczki, że tu wchodzić nie można. I tutaj tak średnie z wejściem będzie, bo mi to przeszkadza, chociaż wejdę dla was. No i tu nic ciekawego nie ma. O, tu latarka wręcz nie świeci. Wychodzimy stąd. Tutaj mały domeczek. Także taki mały dom spalony po pożarze. I góra się bardziej na-, trzyma na pewno od dołu, ale nie ma się jak tam wbić. Także to by był koniec tej eksploracji. Króciutka, bo króciutka, treściwa. Więc ja byłem Jacob Urbex. Jeżeli w tym momencie, kiedy to oglądacie, nie ma czterystu subskrypcji, to dawajcie subskrypcję, żeby było czterysta subskrypcji. A jak jest czterysta subskrypcji, to znaczy, że już nocka nagrana została. Pewnie znowu latarką. Nie wiem, jak to będzie w czasie. Więc zapraszam was na Instagrama, który będzie na dole. Na Facebooka oraz grupę facebookową, która też będzie na dole. No i do subskrypcji tego kanału, bo musimy się rozwijać, nie? I to dzięki wam wszystko. Także to był koniec eksploracji i cześć.